Fly, chase the wind and touch the sky.
Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie Meridy Walecznej. W tym odcinku robimy sobie misję, która zwie się Klify, więc wchodzimy. Łuk, miecz i strój bohaterki można zmieniać przy oczyszczonych obeliskach. Okej, czyli wiemy, że te całe kamienie to są te obeliksy, czy jakoś tak. Dobra, klify. Jak sama nazwa mówi, kojarzą nam, powinna nam się te klify kojarzyć właśnie z wodą. No i tak też właśnie jest. No dobra.
Strasznie
Tutaj widzimy na starcie beczki, kilka kwiatków. Dobra, lecimy. No i przeciwnicy jak zwykle. O, nawet trafienie krytyczne się udało zrobić za pierwszym razem. No dobra, lecimy dalej. Tak jak mówiłem, cały czas na razie będę chodził z tym amuletem ognia. Dobra, tam nie doskoczymy, więc musimy ruszyć przed siebie. Dobra, kolejni przeciwnicy i zrobię ten miażdżący cios, który no jest świetny.
źle cię widzę.
Okej, pokonani. Trochę tych monet sobie pozbieram. A dobra, zresztą w sumie idziemy dalej. Tutaj jest znowu posąg Fergusa. Taki ukryty. Okej, więc lecimy. Eee, dobra. Ciekawe, co nas tutaj będzie czekało.
Powietrze tu jest tak świeże i czyste. Jak to wszystko się skończy, na pewno tu wrócę.
<laughs> Dobra, ale to już beze mnie, bo mi się tu nie chce już wracać. Dobra, to jak widzicie potrzebujemy amuletu wiatru, ale aktualnie go nie posiadamy. Także musimy się dopiero po niego mm, wybrać.
Plaga się już roznosi. Muszę z nią wygrać.
Czyżby to był ten cały Mor' du? Chyba tak. No dobra. Więcej przeciwników. Odejdź ode mnie. Wow! Ale fala, widzieliście to? E. Tutaj co mamy kamiennego golema, który najlepiej, którego najlepiej jest rozwalać amuletem wiatru, ale tak jak mówiłem, na razie go nie posiadamy. W tej misji wam mogę tak zaspoilerować, że go zdobędziemy. No dobra, golem już chyba padnie. Auć. Dobra, to wszyscy? Dosyć proste. Dobra, ile monet? dziewięćset dwanaście. Ała. Ale raźne światło. No dobra, sklep.
Yy, dobra. Ulepszenia. Miażdżący cios jeszcze nie. Yy, Okej. Nie, na razie tego jeszcze nie będę kupywać. Ale tak może dla, dla wyglądu wezmę sobie teraz na razie, założę kolczugę strażnika. No tak tylko na tą misję. Tak właśnie Merida wygląda w tej kolczudze. Szczerze mówiąc, lepiej chyba wygląda w tej swojej sukni.
Oj, te skały są bardzo śliskie.
Bo w tym to tak wygląda, no nie za ciekawie. No ale nieważne. Lecimy dalej. Tutaj mamy ptactwo. Na ptactwo najlepsze są... Najlepszy jest amulet ziemi. Coś tu będzie? Nie. Dobra, lecimy dalej. Tam się na razie nie dostaniemy, gdyż potrzebny nam jest amulet wiatru, by uruchomić tą oto platformę, znaczy tą oto trampolinę, bo tu się znajduje trampolina. Żeby zdobyć amulet wiatru, musimy skręcić tędy. W to miejsce w sumie musimy skręcić. No i ten amulet, no cóż, nie będzie tak, że po prostu sobie pójdziemy i go zdobędziemy, tylko musimy o niego walczyć.
O, ptaki!
Niestety. Przecież może stety, jak ktoś lubi dużo bić.
No proszę, znów gadam sama. Teraz muszę je zwabić od nowa.
<laughs> A i spadłem, no dobra, nieważne. Okej, ostatni klif. O, znowu kamienny golem. Na przywitanie. Dobra, najpierw może zniszczę ptactwo, bo działa mi na nerwy. Okej. Jeszcze dwa ptaszki. Spadaj, spadaj golem. Dobra, ostatni ptaszek.
Chcesz mi pomóc?
A masz. Dobra. Ale mówię wam, z amuletem wiatru naprawdę ten golem będzie bardzo łatwy do pokonania. No jeszcze trochę mu życia zostało. No ale okej, nie żyje. Dobra, stajemy na tej oto platformie. I teraz szybciorem biegniemy. A, wykonam sobie unik. No dobra. I co nas tutaj będzie czekało? Wyzwanie. Wyzwanie, czyli plaga przeciwników. Tutaj mamy nowych przeciwników, jakieś kamienne guźce. Na kamienne guźce także najlepszy jest amulet wiatru, którego aktualnie nie posiadamy. Jak widzicie, bardzo długo się strzela takim na przykład amuletem ognia w takiego guźca. A amuletem wiatru byłoby naprawdę o wiele szybciej. Ajdź! Aż patrzcie, nawet go nie zauważyłem, cholera. Ten guziec jest cholernie szybki i no, może wam przysporzyć kilku problemów.
Trzeba właśnie tak w niego uderzać. Biegnie na was, skaczecie. No możecie też użyć tego miażdżącego ciosu. A najlepsze jest strzelanie w niego, bo to wiecie, macie stuprocentową pewność, że go uderzycie. Ale dobra, golemowi się powoli kończy H P. No ale kolejny guziec. Wow, ledwo co. Dobra. Ach, no ledwo co trafiłem chyba w niego. Wow, ale szarża. No dobra. Padł. E, więc cóż, lecimy dalej. Teraz możemy e, uzyskać amulet wiatru.
Amulet wiatru pomoże mi w walce.
Ten amulet unosi niektóre obiekty w powietrzu, w powietrze, a także zadaje dodatkowe obrażenia kamiennym przeciwnikom. Dokładnie. No i także znowu mamy tutaj wzmiankę o tym, że możemy oddziaływać na różnego, na różnego rodzaju obiekty. Wow. Dobra. Eee, a teraz ognisty. Okej, możemy iść dalej. Trochę sobie teraz z tym amuletem wiatru pochodzę. Nawet fajny ten atak. No dobra. Eee, teraz wychodzimy właśnie tędy, gdzie już przechodziliśmy w sumie. No i znowu guźce i to teraz aż, aż cztery. Wow, a ta szarża jest genialna. Znaczy tych przeciwników oczywiście, bo przynajmniej nie jest tak łatwo ich pokonać. A to jest przynajmniej plus, że ta gra nie jest taka banalna. Oj, lag. Że ta gra nie jest taka banalna, tylko trochę się trzeba nasilić, żeby, żeby ją przejść. No dobra. Pamiętacie, po drodze była platforma, dzięki której mogliśmy się dostać do skrzyni. No i właśnie tą platformę mam zamiar teraz uruchomić. Nie zapomniałem o niej. No ale jeszcze ptactwo, cholera. No, Merida, zmień na amulet ziemi. Dziękuję. Wow, wow, wow. To ptactwo jest przeklęte, naprawdę. Nie lubię tak strzelać do przeciwników, którzy się znajdą w powietrzu, bo wiecie, no on, on może e, na mnie zaatakować z góry, no a ja co? Strzelam tylko do niego z łuku. No dobra. W końcu możemy dostać się do tej skrzyni. Okej, a w skrzyni znajduje się gobelin, fragment gobelin, gobelinu. Ale gobelinu dzikości, no dobra. Wszystkiego po trochu. Okej, teraz spadamy, zmierzamy w tamto miejsce, w które nie mogliśmy się dostać przed chwilą. Sklep, no ale ze sklepu aktualnie nie chcę korzystać, bo No bo nie, może później skorzystam ze sklepu. Mm, super. Spadłem. No i mało, mało życia mamy. <clears throat> Musimy skądś yy, skołować życie. O, kamienny golem. Wow, aż dwóch. Nie, trzech. Rany. Dobra, ale jak widzicie, dzięki yy, amuletowi wiatru bardzo szybko możemy wykończyć te golemy. Dużo szybciej niż amuletem ognia. I to o wiele szybciej. Dobra, może by tak eliksir by wypadł. No, trudno.
Nieźle się obłowiłam.
Przynajmniej mamy monety. No dobra, tutaj niechcący strzeliłem już w tą trampolinę. No ale dobra, lecimy dalej. Eee, cały czas morze. Hm. I to nawet trochę nieładnie wygląda, te okolice. Ale sądzę, że gdyby nie ta cała plaga mordu, to by to wyglądało o wiele ład- ładniej. No dobra, używamy liny. I kolejny posążek. No, a tutaj mamy kolejnych przeciwników. To są jakieś takie dziwne wybu- wybuchające stworki, które mogą, wow, nas uszkodzić. Nie wiem jak... Aha, zebrałem potionka w ostatniej chwili.
Zawsze były niebezpieczne.
Ale dobrze, dobrze nie umarłem, to się liczy. Dobra.
Ziarnko do ziarnka.
E, to są takie jakieś kamienne, nie wiem... Mm, kamienne coś. No nie wiem jak to nazwać, bo to takie kamienne jakby żywe kule, które mają łapki i główki i wybuchają. Dziwne, <laughs> naprawdę dziwne. No ale cóż, przeciwników się nie wybiera. Dobra, posążek Fergusa. Dziękuję. Dobra, tutaj mamy ptactwo znowuż. Czyżby tam była skrzynia?
A mordu sprawił, że są po prostu złowieszcze.
Nie wiem, czy doskoczę? Tak, doskoczę. Ale tutaj też jest właśnie skrzynia. I w skrzyni chyba będzie łuk, ale nie jestem pewien. Okej, zaraz zobaczymy, co tutaj się znajduje. Mam nadzieję, że łuk. Dokładnie tak, łuk.
Łuk!
E, krótki łuk. Okej, no to używamy trampoliny. Wow. Ale nas przeniosło. Prosto pod y, tego Obelixa, czy jak to tam się zwie. No to się przyda amulet ognia. A macie. No to naprawdę to miażdż-, ten miażdżący cios jest świetny. Bardzo dużo obrażeń zadaje przeciwnikom. Ale poczekajcie, aż będę go miał już na trzecim poziomie. Chyba nawet sobie go teraz kupię, bo mnie na niego stać na trzeci poziom y, tegoż y, ulepszenia. Dobra, nie żyjesz. Coś jeszcze, czy to wszyscy? Chyba jednak... Oj. Dobra, chyba wszyscy. No, na pewno wszyscy. Dobra, więc cóż, sklep.
Ulepszenia. I miażdżący cios.
To najwspanialszy miecz, jaki
No, teraz bym chciał kupić ten magiczny atak, bo bez magicznego ataku nie odblokuję sobie innych ataków. No ale nie mamy na tyle funduszy, żeby zakupić yy, ten atak. Dobra. Yy, trampolina. I znowuż skaczemy. I teraz tak, to są takie portale, z których wychodzą te, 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 te stworki takie. Nie tylko te, nie tylko te stwory będą wychodzić z takich portali. Z takich portali również będą wychodziły na przykład te całe guźce. No ale to wszystko w swoim czasie. Dobra, tutaj widzę kamiennego golema i chyba go sobie tak na odległość. Chociaż czy się da? Chyba się nie da tak na odległość. No bo jednak... Chociaż nie, da się, no dobra, ale go oszczędzę, wiecie co, bo się tak wolę z nim spotkać twarzą w twarz i go załatwić i przy okazji też zebrać wszystkie monety, które z niego wypadną. Dobra. Coś tu jeszcze będzie? Nie, ale tam widziałem posążek Fergusa, ale to dopiero po drugiej stronie. Wow, lak, jaki lak. Mało bym nie spadł. No dobra, kamienny golem pokonany. Teraz tarczę trzeba rozwalić. <clears throat> Mamy skrzynię, a w skrzyni kolejny fragment gobelinu, tym razem waleczności. No w sumie dobra, hmm, możemy spadać. Teraz tak, tutaj trzeba użyć amuletu wiatru, żebyśmy się mogli dostać na drugą stronę. Tutaj będzie ten... Oj, tutaj będzie ten posążek Fergusa. Dziękuję. pięćset pięćdziesiąt trzy monety, tak? Tak. Okej. Zbliżamy się już powoli do końca chyba mapy, o ile pamiętam. O, znowu przeciwnicy. Tym razem, jak widzicie, na jednego potrzebujemy amuletu wiatru, a na drugiego potrzebowaliśmy... A nie, przepraszam was. Tamten amulet wiatru mi zasłonił. Na obydwóch trzeba było użyć amuletu wiatru. No dobra, tutaj chyba będzie zagadka, tak mi się wydaje. W sumie tak, tak przeczuwam. I pamiętam. Czy dobrze pamiętam? Chyba tak. Na pewno tak.
Ha, no i cóż, zaczynamy. Mm, od czego by tu zacząć? Zaraz zobaczmy, co ta... Okej. Pociągnijmy. Dzięki, dzięki temu obniżymy sobie ten głaz. No i tak, na pewno teraz tym... Yy, tym misiem trojaczkiem wejdziemy sobie tutaj. Yy, co ta płytka? To robi ta płytka, okej. Teraz tak, ty puść i nas depnij na tą płytkę. A ty nas depnij na tą. No a ty sobie przejdź spokojnie na drugą stronę. Weźmy sobie teraz tego niedźwiadka. No i uruchommy dźwignię. <laughs> Cała zagadka. Hmm, za dużo do myślenia nie było. No dobra, i coż tu nam się szykuje? Walka. Skrzynia. Tak, tak, ukryta skrzynia. Dobra, fragment y, gobelinu odwagi tym razem. Da się to stąd zniszczyć? Powiedzcie, że się da. Bo mi się tam nie chce. Ach, dobra. Dojdę już tam. Jakoś przeżyję tą walkę. Najwyżej będę, nie wiem... Najwyżej padnę i, i, i spróbuję ponownie. Dobra, od razu zaczynam strzelać w te portale, bo na początku portale, tylko portale muszę zniszczyć, bo z portali wychodzą przeciwnicy. No, golem już się pierwszy pojawił. Dobra, idź mi stąd, idź mi stąd. Dobra, portale, portale, już prawie zniszczyłem drugi portal. Okej, drugi portal zniszczony. Teraz tak, golem, golem także zniszczony. Kurde, kolejny golem się pojawił. Ile monet, ja nie mogę. Idź mi stąd. Dobra, ostatni golem chyba. I w cholerę monet. Okej, czy to wszystko?
Ziarnko do ziarnka, a bierze się miarka.
No, całkiem łatwa ta walka. Dobra, mamy tutaj sklep, ale w sklepie w sumie... Albo dobra, bo nie mam nic innego do robienia z pieniędzmi. To kupię sobie to... Mm, ten magiczny atak. Zadając i otrzymując obrażenia, zdobywa, zdobywaj magiczną energię. Kiedy wskaźnik energii będzie zapełniony, wciśnij, to jest chyba przycisk C albo V, aby zadawać dodatkowe obrażenia podczas ataku. No dobra, kupmy sobie to. Stać nas akurat. No i odblokowaliśmy tym samym inne ataki. No dobra. Eee, I chyba będziemy już mogli wracać do kamiennego kręgu. Energię magiczną zdobywasz zawsze, gdy trafisz wroga. Trochę energii przybędzie ci również, gdy to wróg cię, ciebie trafi. Wciśnij do C albo V, gdy napełni się wskaźnik energii magicznej, a zaczniesz siać prawdziwe spustoszenie. Moc każdego z amuletów ma inne właściwości dodatkowe. No dobra, ale to jest chyba do kamiennego kręgu. No, dosyć krótka misja te klify. <clears throat> Przynajmniej mi tak szybko minęło.
No jesteśmy w kamiennym kręgu. Odblokowaliśmy nowy poziom. A jest to Zimowa Zatoka. Klify. Jeden łuk na jeden łuk, trzy na trzy papierki, jeden miecz na jeden miecz, trzy na trzy papierki. Ok. Także w następnym odcinku zrobimy sobie zimową zatokę, a ja się z wami pożegnam, także do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się, na razie.